Moja córko, niech każda twoja myśl dotyczy rzeczy niebieskich. Naucz innych myśleć o Bogu, mówić o Bogu i pragnąć Boga. Wtedy zrozumieją, że Bóg jest życiem, radością i niebiańskim pokojem. Nadchodzą dni, kiedy ta szczególna łaska, jaką Pan ofiarował światu, skończy się. Vassulo, tym, którzy twierdzą, że żadne prawo kanoniczne nie zobowiązuje nas do słuchania jakichkolwiek proroctw, przekazuj następujące słowa z Pisma, które nigdy nie kłamią i mówią. Strzeżcie się, abyście nie stawiali oporu temu, który do was przemawia. Jeśli bowiem tamci nie uniknęli kary, ponieważ odwrócili się od tego, który na ziemi mówił, o ileż bardziej my, jeśli odwrócimy się od tego, który z nieba przemawia. Głos jego wstrząsnął wówczas ziemią, a teraz obiecuje, mówiąc: jeszcze raz wstrząsnę nie tylko ziemią, ale i niebem. Hebrajczyków 12:25. Odpłata niebios zachowana dla tego bezbożnego pokolenia jest w zasięgu ręki. Będę nadal stała przy was, zachęcając was do modlitwy, do postu i do życia prawdziwym życiem w Bogu. Będę nadal, jeśli mi pozwolicie, zbliżała was do Boga. Ja, Pana i ja, błogosławię każdego z was i mówię: moi mali, rozłożyłam nad wami mój płaszcz, aby was uchronić przed szatanem, który jak lew krąży nieustannie wokół was.